Minęło trochę czasu, od kiedy poznałem wenę, ale stawiam poprzeczki, aby zaopatrzyć scenę. Nie czuję tremy, czuję hejterów, nie wiedzą, po co to gram, a wyzywają od pozerów. Idę do sterów, zaminuj pole, bo nie jestem tym chłopakiem, który sobie strzela gole. Resztę pierdolę, robię to dla swoich ludzi, robię ten rap za szacunek, który we mnie wiarę budzi. Bo co, jesteśmy chudzi? Mamy przesrane, od razu się sprzedaliśmy, wokale w płyty wjebane, klipy nagrane, pewnie od razu komercja, rap na sprzedaż. Kto cię kupi? Hejt, towarzyska agencja. Głowa w górę, idź do przodu, nie zważając na opinie, nie omijaj trudnych schodów. Nie. Od razu wiesz, co jest cięte, było proste, zrozumiałeś? No to kończę, robię puentę.